Czasami potrzebujemy rozmowy albo po prostu wygadać się o naszych zmaganiach, lecz potem zostajemy sami z naszymi myślami przez resztę długich godzin i dni. A wygadanie się pomogło, ale na chwilę. A przecież Bóg jest z tobą przez cały czas, w każdej jednej myśli. On z tobą rozmawia. Bo nie chodzi tutaj jedynie o proste zwierzenie się i zrzucenie z siebie ciężaru. Podstawową kwestią jest, abyśmy nauczyli się chodzić w niezachwianej ufności Bogu, jak dziecko, wiedząc, że On z nami nie tylko jest, ale pomaga nam w każdej godzinie, nawet jeśli nie widzimy jeszcze efektu. On jest, bo tak obiecał w swoim słowie i On dotrzymuje każde jedno. Czasami potrzebujemy rozmowy albo po prostu wygadać się o naszych zmaganiach, lecz potem zostajemy sami z naszymi myślami przez resztę długich godzin i dni. A wygadanie się pomogło, ale na chwilę.